Dzień dobry. Wczoraj rzucił mi się w oczy kolejny artykuł na B B C z działu Innowacje. Nie tylko dlatego, że jest ciekawy, ale też przypomina trochę pracę, które kiedyś prowadziliśmy na A G H i dotyczy separacji tego, co mówi jedna osoba, od innych okolicznych dźwięków, zwłaszcza jeżeli tymi innymi dźwiękami są inni ludzie, bo to jest najtrudniejsze zadanie. Łatwiej jest wydzielić mowę od na przykład hałasu samochodu. Natomiast tu jest tak zwany cocktail party i to jest właśnie zadanie najtrudniejsze, cocktail party noise. No i wiadomość jest taka, że użyto takiego oprogramowania w sądach, gdzie oczywiście w Stanach Zjednoczonych, jako materiału dowodowego, znaczy do ulepszenia materiału dowodowego, i na tej podstawie zresztą skazano kogoś za zabójstwo, więc taka oczywiście gruba sprawa. Ja tutaj trochę studiując tą, ten artykuł i trochę stronę, którą też zaraz pokażę, tej firmy, której oprogramowanie użyto, nie do końca rozumiem, czy to rzeczywiście było teraz, czy jakiś czas temu i tu jest takie, powiedzmy, dziennikarskie opóźnienie. Natomiast no, tam idea jest taka, że właśnie ktoś gdzieś tam rozmawiał w restauracji i chyba zlecał to zabójstwo. No i w restauracji były <clears throat> inne osoby, które zagłuszały. Przypadkowo oczywiście. <clears throat> No i policja czy prokuratura chciały to, no, wyselekcjonować tą rozmowę zlecającą morderstwo. No i to się właśnie udało tym oprogramowaniem, które tutaj ten pan, znaczy on tą firmę założył. Firma się nazywa Wave Sciences. No i tu właśnie w tym artykule jest jedna rzecz taka trochę mało jasna, którą właśnie chciałem zweryfikować na ich stronie. Na ich stronie oni już to jaśniej przyznają, że to dotyczy sytuacji, w której jest kilka mikrofonów i te nagrania tamtej przestrzeni w tym czasie były z kilku właśnie mikrofonów, co jest dość kluczowe. I to jakby, no oczywiście tutaj jest kwestia, powiedzmy, sztucznej inteligencji, czy bardziej obliczeń, ale właśnie żeby móc tą sztuczną inteligencję stosować, no to trzeba mieć na czym, musi być jakiś, prawda, model fizyczny. Tutaj też są jeszcze w tym artykule, <clears throat> on jak ogólnie jest długi, jak na tego typu artykuły w B B C, i tu są też podane jeszcze inne rozwiązania. Gdzieś tu na końcu było, dla porządku wypadałoby, o tutaj technologia Boscha zwana SoundSee.
Natomiast przejdźmy na stronę Wave Sciences. Tak to wygląda. Tu można sobie posłuchać przykładów. To nie są takie przykłady na żywo, więc no należy założyć, że one są pewnie raczej lepsze niż gorsze, ale jest to dość ciekawe. I tutaj jest właśnie solution i tu gdzieś <clears throat> widziałem, że aha, tutaj jest in relation to microphones, czyli mikrofonów. No i to jest właśnie dość kluczowe. Tutaj cofnąłem się do tej publikacji, którą my na A G H robiliśmy kiedyś w dwa tysiące dziewiątym roku. No to tam ciekawe, bo to jest dokładnie ten rok, w którym też ten pan opisują, opisywany w tym artykule założył tą firmę, więc musieliśmy mieć dość podobne pomysły, tylko on to pociągnął dużo dalej. No i teraz jak są lepsze możliwości obliczeniowe, no to yy, łatwiej to wyliczyć, prawda, skutecznie. Mieliśmy takie, powiedzmy, drobne sukcesy. No idea jest taka, że jeżeli są dwa mikrofony i tutaj są na przykład ci ludzie rozmawiający, których chcemy wychwycić, a tu jest jakieś zagłuszanie, no to mamy cztery odległości. Odległość do pierwszego mikrofonu od tego, co nas interesuje, tutaj A, odległość C do drugiego mikrofonu, no bo który się znajduje w innym miejscu. Tak samo działa zresztą ludzka głowa, więc nawet te odległości nie muszą być duże, bo to jest kwestia naszych uszu i to też nasze uszy działają tak jak tutaj właśnie te dwa mikrofony. I odległość A to jest odległość do jednego ucha, a odległość C to jest odległość do drugiego ucha. Tam wystarczy, żeby ta różnica była większa niż długość fali dźwiękowej, więc to są, już można coś wtedy właśnie liczyć. No i są odległości tutaj do tego zagłuszacza i to jest tutaj jedna i do drugiego mikrofonu druga. I w ten sposób mamy te cztery odległości i docierany dźwięk, łącz, ten połączony dźwięk w obu mikrofonach jest inny i ponieważ wiemy, jakie są te różnice, no to właśnie możemy sobie estymować, co należy do tego źródła dźwięku, a co należy do tego. No i oczywiście jak teraz są lepsze modele obliczeniowe, ani artykuł, ani ich strona nie podają tak naprawdę, w jaki oni sposób to liczą, przynajmniej ja się tego nie doszukałem. Więc nie jestem pewien, czy to jest na takich modelach, czy generatywnych, czy tych z transformerami, tego nie podają. Szczerze mówiąc, się nawet nie zastanawiałem nad tym, na ile to musiałoby być na takich modelach. No w każdym razie wszystkie modele teraz po prostu mają większe możliwości, bo jest większe zrównoleglenie, większa moc obliczeniowa. No i właśnie ciekawe, że sądy w Stanach się zdecydowały, że jest to technologia na tyle skuteczna i dojrzała, że można kogoś skazać na tej podstawie i to pewnie na dość długo, no bo wyrok za morderstwo to tam pewnie jest niemały. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.